Witam wszystkich. Miałem okazję już robić wiele filmów na temat naszego ślubu i mieliście okazję już widzieć ślub, jak wyglądały nasze przygotowania, ślub cywilny, ślub kościelny, jak wyglądało nasze przyjęcie. A w tym odcinku chciałem podyskutować, co jest w ogóle potrzebne, żeby zrobić taki ślub w Rumunii, jakie są potrzebne dokumenty i jakie są formalności z tym związane. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Żeby wziąć ślub w Rumunii, jest z tym związane dużo formalności i musiałem skompletować bardzo dużo dokumentów. Część z nich musiałem mieć przywiezionych z Polski i między innymi był to skrócony akt urodzenia oraz takie zaświadczenie o stanie cywilnym, które zostało mi wydane po prostu w Urzędzie Stanu Cywilnego. Oczywiście te dokumenty były płatne, to znaczy płatne było to zaświadczenie, chyba 40 zł wtedy za nie płaciłem, a jeżeli chodzi o akt urodzenia, chyba był właśnie bezpłatny, ale nie pamiętam, zresztą pewne rzeczy się szybko zmieniają, więc musicie to sobie po prostu zweryfikować. I właśnie te dwie rzeczy przywiozłem tutaj do Rumunii. Oprócz tych dokumentów, które wspomniałem, był mi potrzebny oczywiście dowód osobisty i paszport oraz pewne zaświadczenie o możności prawnej, tak to się nazywało. I ten dokument otrzymałem w ambasadzie Polski w Bukareszcie. Musiałem złożyć te dokumenty, o których wcześniej tutaj wspomniałem. I zostało mi wydane takie zaświadczenie. Za to musiałem zapłacić 244 leje w ambasadzie Polski w Bukareszcie i ten dokument był wystawiony w języku polskim. Trochę się zdziwiłem, ponieważ myślałem, że już w zasadzie płacąc tyle za ten dokument, będzie on <laughs> po prostu w języku rumuńskim, tak jak tutaj wszystkie dokumenty wymagały tłumaczenia i musiałem je przetłumaczyć. Także znalazłem pewną miłą panią, która zajęła się tłumaczeniami tych dokumentów. Jeżeli będziecie potrzebować tłumacza przysięgłego, bo musi to być taki właśnie tłumacz, to mogę taką osobę polecić. Nawet znam dwie takie osoby, ale skorzystałem po prostu z usług tej jednej i te dokumenty zostały mi przetłumaczone na język rumuński oraz musiały być również potwierdzone przez notariusza, żeby po prostu potwierdził, że one są ważne.
Jeżeli zaś chodzi o Anę, ona potrzebowała dwa takie dokumenty. Jeden to się nazywał certyfikat de naștere, czyli to był tak zwany też akt urodzenia, który został wydany też w jakimś takim lokalnym urzędzie stanu cywilnego, gdzie ona musiała się ubiegać o ten dokument. Nawiasem mówiąc, wtedy, żeby nie jechać i załatwiać tego dokumentu, to poprosiła tatę i żeby odebrał jej ten dokument, musiała mieć zgodę potwierdzoną notarialnie, także bardziej nam się opłacało zapłacić 80 lejów za notariusza, niż jechać do Buzău tam i z powrotem i stracić jeden cały dzień na to, żeby załatwić ten dokument, więc lepiej było to zaświadczenie załatwić, żeby Anna upoważniła swojego tatę i żeby jej mógł odebrać ten dokument. Także ona potrzebowała właśnie ten certyfikat urodzenia, tak zwany certyfikat de naștere oraz certyfikat de celibat. Jest to taka trochę śmiesznie brzmiąca nazwa tego dokumentu, ale miał on po prostu wskazywać na to, że nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby Anna mogła zawrzeć związek małżeński. Warto również powiedzieć, że potrzebowaliśmy zgody na ślub kościelny i wystosowaliśmy takie pismo do episkopatu, ponieważ nasz związek miał dotyczyć dwóch religii, czyli Kościoła katolickiego oraz ortodoksyjnego. No i musieliśmy uzyskać właśnie taką zgodę, także nie było z tym jakiegoś większego problemu. Dostaliśmy pozytywną odpowiedź, no i mogliśmy zawrzeć nasz związek małżeński. Rozmawiałem z różnymi ludźmi, którzy zadawali mi pytania w wiadomościach prywatnych i pewna dziewczyna do mnie napisała i powiedziała mi, że ona, żeby zawrzeć tutaj związek małżeński, to oprócz tego, że potrzebuje tą zgodę od episkopatu, to musi mieć jeszcze zaświadczenie, że była tutaj ochrzczona w tradycji ortodoksyjnej. No i nie wiem w sumie, jak się to skończyło. Powiedziała, że raczej będzie chyba brała ślub w Polsce. Już później z nią nie dyskutowałem, ale ksiądz jej robił problem. Ja jej doradziłem, żeby po prostu znalazła innego księdza, żeby poprosiła o ten ślub w innym kościele, że ja w ogóle czegoś takiego nie potrzebowałem i nikt czegoś takiego ode mnie nie wymagał. Także to są takie różnice, które mogą się po prostu przydarzyć w zależności od tego, gdzie o ten ślub się staracie. Chciałem również powiedzieć, że nie wszystko to, co akurat mówię w tym filmie, może dotyczyć Was, a to z tego względu, że różne miejsca rządzą się różnymi prawami. I na przykład ten dokument, o którym wspomniałem na początku filmu, czyli zaświadczenie o moim stanie cywilnym, to on był ważny przez pół roku, był tam wystawiony z jakąś datą, a tutaj w Bukareszcie, jak pytaliśmy się, żeby potwierdzić, czy mamy wszystkie wystarczające dokumenty, powiedzieli, że ten dokument nie jest ważny i mimo że tam data była do września, do 17 września dokładnie, to powiedziano nam, że ten dokument jest ważny tylko na terenie Rumunii przez 3 miesiące. I taką odpowiedź uzyskaliśmy w Bukareszcie, w jednym z urzędów. Natomiast tam, gdzie mieliśmy naszą ceremonię ślubną w miejscowości Czarna Teść, pani powiedziała, że pierwsze słyszy w ogóle o czymś takim, także była zaskoczona i data, która była na tym dokumencie, była przez nią zaakceptowana. Chciałem jeszcze powiedzieć o jakichś innych dokumentach, z tego co się orientuję, to jeżeli ktoś by był na przykład, nie wiem, po rozwodzie, czy zmienił nazwisko w jakimś tam przypadku, to takie dokumenty też również będą potrzebne. I wszystkie dokumenty, które ja posiadałem, musiały być właśnie przetłumaczone na język rumuński oraz poświadczone przez notariusza. Aby wziąć ślub w Rumunii, niezbędna jest znajomość języka rumuńskiego. I tutaj zastanawialiśmy się, co zrobić, ponieważ ja znam język rumuński, ale jeszcze nie tak biegle. Mam delikatną barierę, żeby się porozumiewać, ale dużo rozumiem, co się do mnie mówi. No i z każdym dniem uczę się tego języka coraz lepiej. Rozważaliśmy taką opcję, żeby wziąć takiego tłumacza w języku polskim, żeby ktoś, kto zna język polski, tłumaczył tą ceremonię w Urzędzie Stanu Cywilnego oraz potrzebny był ten tłumacz do złożenia dokumentów. W zasadzie nie wiem, jaki to miało zbyt duży logiczny sens, ale dobrze, powiedzmy, że no, żebym wiedział, co podpisuję i tak dalej. No i taki tłumacz powiedział nam 3800 lejów za taką usługę, także to było <laughs> bardzo dużo, bardzo duża kwota. No i stwierdziliśmy, że to się po prostu nie opłaca, a że znam rumuński tak jak znam, to będzie dobrze, żeby skorzystać z takiej opcji i poszliśmy do notariusza, u którego mieliśmy do podpisania taki dokument z jakiejś strony rządowej, w którym były tam zawarte informacje na mój temat, na temat Any oraz między innymi informacja, że znam język rumuński w mowie i w piśmie. Zapłaciliśmy za ten dokument 120 lejów. No i to wystarczyło do tego, żebym mógł wziąć ślub z Aną bez tego tłumacza przysięgłego.
Na 2 tygodnie przed ślubem konieczne jest zrobienie badań i na tą okoliczność musicie zrobić badanie krwi, czy nie macie jakichś chorób, jakichś wirusów, chorób zakaźnych. No i z takim wynikiem badań trzeba udać się do lekarza rodzinnego, który wystawi Wam też takie zaświadczenie, że jesteście zdrowi i że możecie zawrzeć związek małżeński. Wszystkie dokumenty, które musieliśmy skompletować, żeby wziąć tutaj ślub w Rumunii, zajęło nam to dużo czasu, dużo chodzenia było ze wszystkim. Kosztowało nas to 1400 lei za wszystkie tłumaczenia, za wszystkie te dokumenty, które musieliśmy przygotować. No i złożyliśmy je w Urzędzie Stanu Cywilnego w Czernateść. Pani trochę była taka przejęta tym, jak tam pojechaliśmy, ponieważ <laughs> obawiała się, że może nam czegoś brakować i co wtedy? A to było 2 tygodnie przed ślubem, bo to też jest taki termin, przed którym trzeba złożyć te dokumenty. 2 tygodnie albo 10 dni, już teraz dokładnie nie pamiętam, ale to w Urzędzie Stanu Cywilnego uzyskacie taką informację. Także z naszymi dokumentami było wszystko w porządku. No i oczywiście musiałem jeszcze do wglądu pokazać dowód osobisty i niezbędny był też paszport i jego kserokopia. Pod jednym z filmów ktoś mi zadał właśnie takie pytanie, jakie formalności są związane z tym, żeby tutaj wziąć ślub w Rumunii. Ja odpowiedziałem wtedy w komentarzu, że zrobię kiedyś taki odcinek na ten temat. Tak jak już wspomniałem na początku filmu, przygotowałem inne filmy z innych okoliczności związanych ze ślubem. Ten film jest taki bardziej tylko informacyjny, także jeżeli będziecie mieć jakieś jeszcze pytania, to piszcie w komentarzach albo na Facebooku w grupie Love Rumunia, blogi, vlogi i podróże. Możecie też tam napisać do mnie do wiadomości prywatnej. Wtedy odpowiem też na jakieś wasze wątpliwości i pytania. Mam nadzieję, że wszystko udało mi się w tym filmie przekazać, jak było. Tak jak wspomniałem, nasze doświadczenia były takie, to nie znaczy, że ktoś może mieć inaczej, więc bardzo bym prosił, że jeżeli ktoś się spotkał z innymi <laughs> sytuacjami, to żeby jakoś mnie nie obwiniać za to, co tutaj powiedziałem w tym filmie, ponieważ, tak jak mówię, w różnych miastach, miasteczkach czy też małych miejscowościach wszystko rządzi się innymi prawami i w jednym miejscu mogą wymagać od Was tego, a w drugim miejscu mogą od Was tego nie wymagać. Także tak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że ten film Was zainteresował, że będzie w jakiś sposób pomocny dla Was. No i jeżeli Wam się podobało, to dajcie oczywiście łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał, no i do zobaczenia w następnych filmach.